To nie chodzi o to, że my patrzymy na coś mniej czy bardziej przychylnym okiem. Wynika to dzisiaj z dostępności aktywów, które moglibyśmy powiedzieć są w miarę atrakcyjne. I w zależności oczywiście od tego, o jakich aktywach mówimy, czy mówimy o aktywach ubezpieczeniowych, a jak tak, czy bardziej ubezpieczenia na życie, czy ubezpieczenia majątkowe, czy mówimy o potencjalnych akwizycjach w sektorze zarządzania aktywami klientów trzecich. Dzisiaj jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji. Jest wiele zmian na rynku, które powodują, że ci inwestorzy, którzy chcą potencjalnie bądź rozważają wyjście z takich inwestycji, chcą dyskontować kilka ostatnich lat, które były bardzo atrakcyjne, zarówno dla rynku ubezpieczeniowego, jak i dla rynku inwestycyjnego. Ci, którzy z kolei przejmują czy mają plany związane z konsolidacją tego rynku, zastanawiają się, do jakiego stopnia dzisiejsze zmiany, zarówno po stronie regulacyjnej, a mówimy o ograniczeniach, jeżeli chodzi o dystrybucję produktów inwestycyjnych, mówimy o ograniczeniach, jeżeli chodzi o możliwość sprzedaży ubezpieczeń inwestycyjnych w formie ubezpieczeniowych funduszy kapitałowych, czyli tego wszystkiego, co potocznie nazywa się UL-ami. Mówimy o regulacjach, jeżeli chodzi o rynek ubezpieczeniowy, zarówno jeżeli chodzi o adekwatność kapitałową, o adekwatność cenową, czy też regulacje związane z pośrednictwem. To wszystko powoduje, że niegdyś atrakcyjne cele z perspektywy wyceny do przodu stają się już mniej atrakcyjne i dlatego patrzymy na to w sposób przede wszystkim a. ostrożny, b. zależy nam na tym, żeby kupując nie realizować jakichś celów, które są celami samymi w sobie, natomiast realizować cele, które w długiej perspektywie przełożą się na rentowność grupy PZU i przełożą się bezpośrednio na rentowność naszych akcjonariuszy. I na tym nam najbardziej zależy. W związku z tym tak długo, jak celów inwestycyjnych nie będzie albo nie będą one wystarczająco atrakcyjne, tak długo nie będziemy podejmowali tego typu decyzji za wszelką cenę. Tak, natomiast dzisiaj ja nie jestem upoważniony do tego, żeby wymieniać spółki, ponieważ są to bardzo, bardzo poufne projekty. My cały czas jesteśmy praktycznie w Bieżących rozmowach z albo brokerami, albo bezpośrednio ze sprzedającymi, albo nawet ze spółkami, które rozważają wyjście, czy to z Polski, czy to z regionu, czy z jakiejś linii biznesowej, a taka działalność, taki podmiot pasowałby do dzisiejszej kompozycji PZU i mógłby właśnie wpisywać się w to, o czym mówiłem, czyli mógłby wpisywać się w długoterminową strategię, której celem jest optymalizowanie rentowności i przynoszenie coraz większych wyników. Ja bym spojrzał na to trochę szerzej i my w naszym myśleniu patrzymy na to również szeroko. Nie ograniczamy się w myśleniu tylko i wyłącznie do rentowności tej bardzo konkretnej linii biznesowej, a przypomnę, że jeżeli chodzi o nasze doświadczenia w programach emerytalnych, w programach oszczędnościowych, długotrwałych, wspierających przyszłe oszczędności na emeryturę, to tutaj PZU akurat jest liderem rynkowym, jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o pracownicze programy emerytalne, mamy ponad 60% udział w rynku. W związku z tym dzisiaj rozważanie w ogóle, czy wejść w PPK, byłoby stratą czasu. My musimy być w PPK, ponieważ PPK z jednej strony to jest utrzymanie rentowności tej linii biznesowej, z drugiej strony jest to dodatkowy strumień pieniądza, który jest w stanie dostarczyć polskiej giełdzie nowy bodziec do dalszych wzrostów, którego brakuje dzisiaj. Polska giełda jest dość płytka z punktu widzenia podażowego, zarówno OFE przez suwak, który działa, nie jest w stanie tego popytu zagwarantować. Jeżeli chodzi o inwestorów instytucjonalnych, oni tak samo rozważają cały czas polską giełdę jako giełdę z koszyka giełd rozwijających się, a nie krajów rozwiniętych, bez względu na to, jak my na to nie chcemy patrzeć. I wszelkie ryzyka, które są, czy to lokalne, czy światowe, starają się ograniczyć, zmitygować i jeżeli postrzegają je w sposób szczególnie ostry, no to ograniczają swoje zaangażowanie w rynki, które są dla nich albo dla ich klientów rynkami podwyższonego ryzyka. W związku z tym nam bardzo brakuje świeżego kapitału, dlatego jeżeli mówimy o PPK, to musimy mówić o PPK z punktu widzenia wpływu tej reformy na sytuację na polskiej giełdzie i ja głęboko jestem w to przekonany, wzrosty spółek, które są bardzo dobrymi spółkami, które mają bardzo duży potencjał, natomiast ze względu na brak tej strony popytowej nie są w stanie rosnąć w taki sposób, jaki wynika to z ich chociażby wyceny fundamentalnej.
A chociażby sam ten fakt i sam fakt tego, że te wyceny będą wyższe, pozwoli nam na realizowanie wyższych marż na naszej działalności inwestycyjnej na portfelu głównym. W związku z tym my jesteśmy w stanie być potrójnym beneficjentem tej zmiany dotyczącej reformy emerytalnej. Jeżeli mówimy o tym, co się dzieje na rynku komunikacyjnym, to należy pamiętać, że przez ostatnich kilka lat ten rynek bardzo mocno rósł, jeżeli chodzi o nowe aktywa, które nagle się pojawiły na rynku. Zarówno nowe samochody, zarówno wysoki import samochodów używanych, jak i dość duży popyt, który był wygenerowany przez zmiany w obszarze finansowania leasingowego i ten nowy strumień aktywów pod ubezpieczenie, czyli nowych samochodów, bardzo mocno rozwinął rynek, spowodował wzrost składki przypisanej. Taka sytuacja sprzyja temu, że każdy gracz chce jak najwięcej tego nowego tortu ugrać dla siebie, co z kolei sprzyja obniżaniu cen i tego, co pan nazwał potencjalnie wojną cenową. Jeżeli chodzi o zmiany cen na rynku, to przez ostatnie 18-20 miesięcy obserwowaliśmy stały spadek średniej ceny transakcyjnej. W ostatnim roku średnia cena spadła około 15-18% przy rosnących kosztach odszkodowań, wynikających z tego, że mamy coraz nowsze samochody. Dzisiaj zderzak jest dużo więcej wart niż był kilka lat temu, ze względu na to, że są czujniki parkowania, ze względu na to, że coraz większą wartość mają nasze samochody. W związku z tym z jednej strony spadały stawki, spadały ceny, rosły koszty likwidacji. To spowodowało, że dzisiaj praktycznie na rynku nie ma marży i dzisiaj rynek musi zacząć rosnąć, jeżeli chodzi o średnią cenę. Temu przygląda się też KNF i KNF zareagował na tą sytuację, którą obserwował przez ostatnich kilkanaście miesięcy, zwracając się do towarzystw ubezpieczeniowych z pytaniem, w jaki sposób dalej chcą kształtować swoją politykę cenową w sytuacji, gdzie nowy biznes, czyli nowy klient pozyskany do portfela, praktycznie jest pozyskiwany albo bez marży, a w niektórych przypadkach, jestem przekonany, jest pozyskiwany ze stratą. To jest wbrew regulacjom, które obowiązują na rynku, gdzie każdy ubezpieczyciel powinien, oferując cenę swojemu klientowi, wycenić to ryzyko w taki sposób, aby cena pokrywała w przyszłości wszelkie koszty związane z oferowaniem tego produktu. Dzisiaj jesteśmy na granicy tej równowagi, albo ta równowaga została wręcz złamana. W związku z tym wydaje mi się, że wzrosty cen w tym segmencie rynku są absolutnie nieuniknione Tak żeby też poczuć, o czym mówimy. W zeszłym roku jeszcze, w roku 2018 czy nawet w 2017 rynek komunikacyjny generował zyski w wysokości kilkuset milionów złotych. W czwartym kwartale zeszłego roku to już było tylko 30 milionów złotych, z czego lwia część przypadała na PZU. Mogliśmy pozwolić sobie na bycie bardzo atrakcyjnym ubezpieczycielem ze względu na to, że mamy skalę, ze względu na to, że mamy bardzo dobre narzędzia kwotacyjne, ze względu na to, że jesteśmy w stanie dobrze dostosować cenę do ryzyka i rosnąc, jeżeli chodzi o wielkość portfela, jednocześnie rosnąc z punktu widzenia rentowności. Nasi konkurenci nie mają tych przewag, co powoduje, że jeżeli chcą aktywnie zabiegać o każdego nowego klienta, muszą grać tylko i wyłącznie ceną. To jest bardzo niebezpieczna gra. Obserwowaliśmy ją w latach 2015-16. Ona wygenerowała na rynku straty przekraczające miliard złotych w każdym z kolejnych lat, jeżeli chodzi o rynek komunikacyjny OC. KNF dzisiaj, nauczony z jednej strony historią, z drugiej strony działając prewencyjnie, chce tą sytuację ograniczyć, mówi sprawdzam i mam nadzieję, że te działania dla niektórych będą takim sygnałem do otrzeźwienia i spowodują, że my wrócimy w rejony, gdzie przynajmniej ubezpieczyciele nie będą tracili kapitału na swojej działalności i nie będą tracili pieniędzy. Jeżeli chodzi o PZU Zdrowie, to my uważamy, że jesteśmy dzisiaj trzecim graczem na rynku, który nazywamy rynkiem składki regularnej zdrowotnej. Natomiast cały rynek, prywatny rynek zdrowotny to jest dzisiaj przeszło 50 miliardów, z czego ponad połowa to są leki i nie leki, czyli witaminy. To nie jest rynek, na którym działamy. My działamy głównie oferując nasze ubezpieczenia z jednej strony, a z drugiej strony te same usługi w ramach abonamentu. Trzecia noga to jest, powiedzmy, medycyna pracy, tudzież usługi, które są pokrywane na zasadzie wizyty okienkowej, czyli tak zwane fee for service. Szacujemy nasz udział w rynku, w tym zdefiniowanym przez nas na około 13-14%. Jesteśmy trzecim graczem i mamy tutaj, zgodnie z naszą strategią, którą konsekwentnie realizujemy z roku na rok, cały czas bardzo duże apetyty wzrostowe. Przypomnę, ostatnio przejęliśmy Falka. To przełożyło się na wzrost naszej sieci placówek o ponad 30. Dzisiaj to jest prawie 100 placówek własnych plus Ponad 2000 placówek, z którymi współpracujemy, a właśnie ten dostęp, czyli pokrycie, czyli dostępność lekarza, dostępność placówki w każdym miejscu w Polsce gwarantuje i umożliwia dalszy wzrost. Oferowanie naszych usług klientom, którzy bez względu na to, czy są w Warszawie, pod Warszawą, czy w jakimkolwiek innym regionie Polski, mają stały, bezproblemowy dostęp do lekarza. Dzisiaj oferta PZU to jest ofertą gwarancji dostępu do lekarza i ofertą jakości tego kontaktu z lekarzem.